Tak. Terapii ciąg dalszy. Myśli się kłębią dzisiaj. Wszystko się dzieje, wszystko się dzieje, wszystko i nic, więc trzeba jakby chcę, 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 tak? Ja już nie muszę, ja już tego nie muszę, to jest mój świadomy wybór. Świadomy wybór, żeby wszystkie poplątane włóczki, wszystkie kolorowe włóczki, ścinki i inne takie różne, wszystko takie pogłębione, pokłębione w środku w głowie, rozplątać, połączyć je w jedną nitkę i zrobić z nich swetr albo coś fajnego, oryginalnego i no takiego unikatowego, tak? Doceniam się już powoli, teraz już po prostu widzę, ja mam mały sukces. No to podziel się, jeju. No przecież już czekam. Ja nazwałam się Słodką. <laughs> Ale ja chciałam jeszcze wrócić do poprzedniego filmiku. To znaczy, nie wiem, któregoś tam z rzędu, w którym mówiłaś o męskiej i żeńskiej energii. I tam była taka sytuacja, w której ty chciałaś zakomunikować, że ty masz partnera. Okay? I powiedziałaś, mój mężczyzna. Ale bardzo długo to wypowiadałaś, chwyciłaś się za gardło i dlaczego przyszło ci to z takim trudem? <laughs> Wyłapałaś to. Wyłapałaś to. Nie ukryje się przed tobą nic. Jesteś dobrym swoim psychologiem, to znaczy terapeutą. Więc ja, szczerze? No tak, no tak, a jak? Ja się wstydzę. Wstydzę się partnera i ja Ja nie czuję, że zasługuję. Nie czuję, że zasługuję na to, żeby ktoś mnie kochał. I to właśnie we mnie się działo. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego nie umiem tego wymyślić. Nie umiem dojść aż tak głęboko, bo może to jest zbyt bolesne, nie wiem. Ale to mnie właśnie gniotło od rana i w końcu wylazło. Nie? W końcu, w końcu. To nie jest miłe. Nie jest miłe wiedzieć, że nie jesteś dumna ze swojego partnera. Że nie jesteś dumna z tego, kim jest. Że się wstydzisz jego przeszłości. Że wolisz, żeby był z daleka. Że nie masz pewności co do tego, czy będzie to okej, żeby przedstawić go swojej rodzinie. Bo tak bardzo mocno boisz się oceny. Okay. I to jest kurwa straszne, bo to jest zajebisty koleś. I ty też jesteś zajebista. I wszyscy inni lubią jego, i wszyscy inni lubią ciebie. Ale to mi się wydaje, że to jest niemożliwe, żeby ktoś ciebie polubił. I przeniosłam. Ja to przeniosłam na partnera. Ja nie chciałam tego zauważyć w sobie i po prostu przeniosłam to na niego. Tak. Bo mi się nie wydaje, że ktoś mógłby mnie pokochać i ktoś mógł mnie polubić. Dlatego jestem pewna, że mojego partnera też nikt nie zaakceptuje. Tak. Nikt nie zaakceptuje go takim, jakim jest.
A ludzie są, kurwa, tak zajebiście wyrozumiali i tak delikatni, że i kochający. I skupiają się bardziej na tym, co się dzieje w ich życiu, niż jaki kto tam jest, tak, albo ktoś tam od Kasi, to ten. Także to też jest z mojej strony taka pycha, żeby po prostu myśleć, że ktoś się będzie mną przejmował, że ktoś się będzie strasznie opiniował, oceniał i tak dalej. Niech sobie nawet ocenia, nie? Jestem gotowa na każdą ewentualność. Ach, podoba mi się ten gabinet. Jest tu miękko, ciepło, bezpiecznie i jeszcze są chusteczki. Uff, Matko Święta. Kurde. I reakcja od razu jest tak. Wystarczyło to powiedzieć, wystarczyło to nazwać i jest czyszczący ból głowy. No to jest po prostu cudowne. I znowu robi się miejsce na nowości, nie? I znowu jutro będzie szczęście i jutro będzie znowu o wiele, wiele lepiej, tak? A dzisiaj przygniot taki, że... Także dobrze, że to jest, dobrze, że to wychodzi i przede wszystkim, że ja mam teraz przestrzeń i że ja mam taką... To znaczy ja się z tego właśnie cieszę najbardziej, tak? Z czego się cieszysz? No z tego, że ja tu mogę to zrobić, że jeżeli coś takiego we mnie jest i moim celem już jest to się pozbyć, chociaż wierz mi, że ja jestem po prostu po drodze, ja tyle razy chcę zrezygnować z tego, bo to jest takie, ja się tego trochę jeszcze teraz zaczynam bać, tak? Bo to nie jest tak tylko, że to będzie zawsze fajnie i ja będę tam sobie żartować i gadać fajne rzeczy. Tylko odkryję coś, tak jak dzisiaj i po prostu to mnie będzie bolało, tak? I nie wiem, skąd się to bierze. Nie wiem, po prostu nie wiem, ale chcę się z tego oczyścić, tak? I to jest fajne. Tylko że to jest trudne. A droga do czegoś fajnego zawsze prowadzi przez jakieś trudności, tak? Nie wiem, czy to zawsze, czy to jest tylko takie głupie hasło. Nie wiem, czy to jest... Na pewno to jest tego warte, skoro ja to robię. Tak, bo ja wiem, ja znam siebie. I znam się na tyle, żeby wiedzieć, że wszystko, co ja chcę, że to ja chcę, żeby to było wysokiej jakości, tak? Tylko że ja po prostu do tej pory skupiałam się na rzeczach, żeby były wysokiej jakości, tak? Ale to mi nie przyniosło w ogóle żadnej satysfakcji, już o tym mówiłam. Po prostu wysokiej jakości relacja to jest coś, czego po prostu nikt nigdy nie zastąpi. Nikt. Nic. Nic nie zastąpi. Żadna rzecz.
A ja chcę mieć wysokiej jakości relacje ze wszystkimi ludźmi, których kocham. I żeby do tego dojść, żeby tam nie było jadu, żeby tam nie było toksyn, to trzeba się napracować. Trzeba się napracować nad sobą. A nad sobą jak się pracuje, to się kurwa wywleka takie gówna po prostu z przeszłości, że to jest normalnie masakra. Nie? Że jest mi wstyd. Po prostu jest mi wstyd. Że ja jestem niewystarczająco dobra. Wow. Dzisiaj jest moc. Dzisiaj jest moc, ale to dobrze, bo jestem wyciszona, a ja mam do tego po prostu totalną przestrzeń. Jestem z tego powodu bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Jestem wdzięczna za to. Nie dziwię się, że ludzie chodzą do terapeutów, dlatego że to jest super pomysł, tak? Bo można na bieżąco wylać z siebie wszystko, co szkodzi i potem i robić miejsce na nowe rzeczy, które potem pomogą zbudować życie takie, jakie się chce, bo ja tego chcę. No. O Jezu. To jeszcze nie wszystko. Nie będę tutaj płakać teraz przez 25 minut w kamerze, ale po prostu to jest moc. Ciało zareagowało. To jest okej. Dobra. Jest fajnie, tak? Jest fajnie, bo jeżeli nazwałam wstyd, nazwałam żal, tak? I brak wartości, brak poczucia, że jestem warta miłości. I wiem, że to nieprawda, to znaczy, że wiem, że te uczucia są, okej? I są. I teraz co ja mam z nimi zrobić? Czy to już jest to? Czy to wypłakiwanie wystarczy? Czy ja się tego pozbywam? Czy to będzie się działo we mnie jeszcze i będzie to wracać? Tak. Czy ja do tego będę wracać? Nie wiem tego. Nie wiem. A poza tym, nawet jeśli, no to <laughs> przeżyłaś to tak teraz, to nawet jak wróci, to pewnie będzie tego mniej i też to przeżyjesz. Także bardzo ładnie, bardzo ładnie. Okej. Jest postęp. Jest okej. Puściło ci, puściło coś. Znowu. Pamiętaj, że zawsze, jak lecą łzy, to czyścisz serce. Tak. Zawsze jak. A ja sobie nie umiem wybaczyć tego, że ja się wstydzę, tak? Jego i siebie.
Nie umiem sobie wybaczyć tego, że ja myślę, że ja nie jestem wartościowa. Bo... Ale czy to jest twoja wina? Nie wiem. Nie wiem. Czaisz, pas? Zadziałało. Okej. Jest okej. Tak ma być. Tak ma być. Tak. Tak. Po prostu myślałaś, że będziesz sobie robić terapię i nie będzie cię bolało. No to wiesz co? Oh. Jest. To jest dobre. No tak, ale czy to będzie wracać? Czy to w ogóle coś pomaga? O to chodzi, że ja nie wiem, czy to pomaga, bo jakbym miała gwarancję, że mi to pomoże i będę tutaj ryczeć i się filmować jednocześnie, to po prostu no to bym to robiła, tak? <laughs> Nie wiem, to chyba nie ma sensu. To, co mówię. Niedobrze mi. Ja nie mogę. Kurczę, normalnie, co za reakcja, to nieźle. Także widzisz, nie zawsze będzie tak, że będziesz sobie mówić o światełkach. <laughs> Czasem puści coś, tak? No ale łeb mnie boli teraz. No to co? Muszę sobie położyć się i masz cały czas na świecie. Dobra. Dobra. Także tak wygląda droga do tego, żeby być szczęśliwym. I jeżeli, to znaczy, no chyba nie mam gwarancji, nie mam gwarancji. Żal mi tego, że ja się tak czuję i ja się nie użalam. A ja cały czas to powtarzam, ostatnio też powtarzam, ja się nie użalam. Właśnie, że się kurwa użalam i mam do tego po prostu prawo, bo czuję coś, co mnie rozpierdala i nie pozwala na normalne życie. Tak? Na które ja zasługuję, bo zapracowałam już na przynajmniej 1/8, 1/4 tego, co mogłabym teraz już sobie doceniać, tak? Doceniać, cieszyć się prawdziwym szczęściem i radością z tego, co mam i po prostu łapać każdą chwilę i robić z niej piękno.
A moje wnętrze tak mnie blokuje, że po prostu nie mogę żyć normalnie. Także użalam się, żeby po prostu w końcu się podnieść. Bo przecież ile czasu trzeba na to, żeby dojść do satysfakcjonującego poziomu, nie wiem, jestestwa. Tak. I co pierwsze mi się pojawiło w głowie, to przepraszam. Przepraszam za to, że płakałam, ale ja nie przepraszam już. Nie jest mi przykro z tego powodu, że ja komuś robię problem, że ja płaczę i ktoś mnie widzi smutną. Ja po to to robię, żeby każdy inny człowiek, który być może to kiedyś zobaczy, wiedział, że nie jest problemem. Że się nie użala nad sobą, tylko wylewa lata trudnego życia. Nie był świadomy, nie była świadoma tego, że może miała traumę, może miała ból, może była tyle tak wrażliwa, że dla innej osoby, to życie byłoby całkowicie normalne i wyszłaby z tego bez szwanku. Być może ten poziom wrażliwości mój, który jest inny, spowodował, że życie, które ja do tej pory żyłam, mnie po prostu przygniotło. Innego by nie przygniotło, a mnie przygniotło. Tak. I najbardziej właśnie teraz muszę to z siebie, już to z siebie wywaliłam, że ten żal, że ten wstyd. Wstyd przed, nie wiem, wstyd. Czego? Tak. Gdzie widocznie trzeba się przekonywać codziennie, że jest się z siebie dumnym. Jestem z siebie dumna. Tak, ja jestem z siebie dumna. Teraz. O, ja zrobiłam dobrze. Zrobiłam dobrze. Tak, zrobiłaś dobrze, że to nagrałaś, bo po prostu wyszło to, co miało wyjść, to, co się działo bardzo, bardzo długo i nie dało się tego zrobić inaczej. Okay? A nawet jeśli się dało, to po prostu, nie wiem, kosztowałoby cię to coś innego. Także jest okej. Dobra. O Boże!
Zachciało się terapii, tak? Tak. Zachciało się i bardzo dobrze, że się zachciało, bo jeżeli ma usatysfakcjonować, jeżeli ma pokazać, jeżeli ma dać coś dobrego, to jest to wszystkiego warte i ja będę to robić po prostu, choćby nie wiem, jak mi moja głowa podpowiadała, że to już jest koniec, że to jest bez sensu, że to nie ma takiej opcji w ogóle, żeby to działało, tak? Że to będzie ciągle wracać i że ty będziesz płakać do usranej śmierci, zamiast wziąć się za robotę i tak dalej. Tak. Masz czas, masz przestrzeń, po to jesteś tutaj, w takiej sytuacji, po to masz takie warunki, tak, żeby się z tym zmierzyć, żeby się z tym skonfrontować. I bardzo ładnie robisz, że nie uciekasz od tego, bo jeszcze niedawno uciekałaś. O, plecy, plecy, plecy. Racja, racja, tak? Rozluźnia się wszystko. Czyli skoro uciekałaś do bańki mydlanej, gdzie był komfort, gdzie było super, gdzie było różowo, gdzie było pełno, nie wiem, mięciutkich kocyków i tam sobie po prostu leżałaś i się przytulałaś i udawałaś, tylko że pod tymi kocykami było pełno gówna, tak? I to by się tylko wydawało, że a tam nie śmierdzi, ale ja tu będę siedzieć, bo tu jest bezpiecznie i wygodnie. No to teraz wyszłaś z tej bańki, tak? Śmierdzącej, mięciutkiej, ale po prostu mówisz, mówisz wszystko. Lejesz, dajesz, wylewasz, jest dobrze, jest okej. Okej, ty jesteś okej. Jesteś bardziej niż okej. I jestem z ciebie dumna. Jesteś ze mnie dumna? Nie. Ja jestem z siebie dumna. Okej. To może wyjść z wnętrza. To będzie wychodzić z wnętrza. Wspaniała, no to nie do końca zawsze wiem dlaczego, tak? Bo to jest trochę takie puste. Tak mi się wydaje, jesteś wspaniała. Wspaniała, bo co? Jestem z ciebie dumna, bo masz odwagę. Jestem z siebie dumna, bo jestem odważna i jestem sobie wdzięczna. O, jak ładnie mi się rozluźniło wszystko. Dziękuję. Dziękuję za wsparcie.